Słyszysz nazwę bomba odbijająca i może wyobrażasz sobie coś z kreskówki. Ale w noc 16 maja 1943 roku 19 zmodyfikowanych bombowców Lancaster niosło broń, która zmieniła sposób prowadzenia wojen. Bęben obracający się wstecz z prędkością 500 obrotów na minutę. Zrzucony z wysokości dokładnie 60 stóp przy prędkości dokładnie 232 mile na godzinę. Przeskakujący po wodzie jak kamień rzucony przez olbrzyma. Zanurzający się przy zaporze. Eksplodujący 30 stóp pod powierzchnią. Przerwa w zaporze Möhne miała szerokość 77 metrów i głębokość 22 metry. 330 milionów ton wody wylało się do Doliny Ruhry. Produkcja stali spadła do 1/4 poziomu sprzed nalotu. Zginęło co najmniej 1650 osób. 53 lotników nigdy nie wróciło do domu. Ta broń miała jedną nazwę – Upkeep. Tak zalała serce przemysłu Niemiec. Niemieckiego historyka Ralfa Blanka, zaktualizowanych na podstawie danych Ruhrverband z listopada 1945 roku. A teraz wracamy do informacji. Ale teraz stoi przed innym problemem. Dolina Ruhry w Niemczech produkuje milion ton stali miesięcznie. 8 ton wody potrzeba na jedną tonę stali. Fabryki potrzebują energii wodno-elektrycznej. Zapory przechowują wodę, Möhne, Eder, Sorpe. Sieci torpedowe pod wodą. Działa przeciwlotnicze nad nimi. Konwencjonalne bombardowania nie zadziałałyby. Zbyt grube, 40 metrów wysokości w Möhne. Blaszane wanny na jego patio w White Hill House. Domowa proc. Kulki odbijają się od wody. Kwiecień 1942 roku. Pisze: bomba kulista, torpeda powierzchniowa. Odbijaj bombę nad sieciami, zanurz się przy zaporze. Zdetonuj jak mina głębinowa. Woda zatrzymuje eksplozję. Kulki to nie bomby. Różne wagi, prędkości, prędkości obrotowe. George Edwards, inny projektant Vickers i krykiecista, sugeruje obrót wsteczny. Trzy korzyści. Bomba zostaje za samolotem. Zwiększony zasięg. Pozostaje dociśnięta do ściany zapory zamiast się odbijać. A. R. Collins z Laboratorium Badań Dróg przeprowadza testy. 24 lipca 1942 roku. Zapora Nant y Gro w Walii. 279 funtów materiału wybuchowego pod wodą. Struktura ulega awarii. Koncepcja działa. Winterbottom przedstawia sprawę marszałkowi lotnictwa Portalowi, szefowi sztabu lotniczego. 5 lutego, 1300 yardów nienaruszonych. Portal decyduje. Cylindryczny, nie kulisty. Kulista osłona rozpadała się podczas testów w Chesil i Reculver. Wewnętrzny cylinder odbijał się nawet wtedy, gdy zewnętrzna kula pękła. Więc usunęli kulę. Ostateczne wymiary: 60 cali szerokości, 50 cali średnicy. Waga: 9250 funtów łącznie. 6600 funtów materiału wybuchowego Torpex. Torpex to materiał wybuchowy torpedowy.
Dłuższy impuls niż standardowe ładunki. Lepszy pod wodą. Detonacja. Trzy pistolety hydrostatyczne jak miny głębinowe, ustawione na 30 stóp głębokości. Obrót wsteczny powoduje, że przylega i toczy się po ścianie zapory do odpowiedniej głębokości. Roy Chadwick, główny projektant Avro, zmodyfikował Lancastera. Drzwi komory bombowej całkowicie usunięte. Bęben wisiał częściowo pod kadłubem w specjalnej ramie. Wewnętrzny pancerz usunięty dla oszczędności wagi. Wieżyczka grzbietowa środkowa usunięta. Pozostały tylko przednie i tylne karabiny. Lancaster B Mark III Special. Jak zrzucić z wysokości dokładnie 60 stóp w nocy przy prędkości 232 mile na godzinę? Standardowe wysokościomierze nie były wystarczająco dokładne. Radionadajniki wysokościomierza były zawodne na niskich wysokościach. Benjamin Lockspeiser, zastępca dyrektora do badań naukowych w Ministerstwie Produkcji Samolotów, zaprojektował rozwiązanie. Dwa reflektory. Jeden pod nosem, drugi pod kadłubem pośrodku. Skierowane tak, aby zbiegały się na wodzie. Gdy wiązki spotkały się w jednym punkcie, samolot znajdował się na wysokości dokładnie 60 stóp. Nawigator patrzył przez okno w bulwiastym oknie po prawej stronie. Widział, kiedy światła się zbiegają. Proste, widoczne, niezawodne. Optymalna odległość od 400 do 500 yardów od ściany Möhne. W nocy na niskiej wysokości. Jak zmierzyć? Dwa drewniane słupki na brzegu przy każdym zbiorniku testowym. Kiedy słupki zrównały się z wieżami zapory w celowniku bombowym, była to właściwa odległość. Na właściwą misję zapamiętali kąt widzenia. W Niemczech nie było słupków. 3 dni przed misją. Cylindryczny Upkeep zrzucono 5 mil od brzegu z Broadstairs w hrabstwie Kent. Odbił się 7 razy na przestrzeni 800 yardów. Zatonął. Zdetonował. Wallis miał swoją broń. Teraz potrzebował załóg. Urodzony w sierpniu 1918 roku w Simli. Wiek 24 lata, 174 loty bojowe. Odznaczony Distinguished Service Order z okuciem. Distinguished Flying Cross z okuciem. Wybiera 21 załóg, 29 Kanadyjczyków, 12 Australijczyków, 2 Nowozelandczyków, 1 Amerykanin. Łącznie 133 osoby. Ochotnicy? Gibson dowiaduje się w połowie kwietnia. 8 tygodni treningu, 2500 godzin lotów. Nawigacja na niskiej wysokości przy świetle księżyca. Niebieska celuloidowa folia na szybach kabiny. Gogle z bursztynowym zabarwieniem. Symulacja ciemności podczas ćwiczeń w ciągu dnia. Loty nocne bez ujawniania celów. Ćwiczyli nad zbiornikami wodnymi. Eyebrook koło Uppingham w Rutland. Aberton koło Colchester. Derwent w Peak District. Derwent przypomina niemieckie zapory. Zakrzywiona konstrukcja, położenie w dolinie, idealne miejsce do ćwiczeń. Jednoczesne działanie reflektorów, nawigacji, unikania komunikacji, pod presją, pod ostrzałem podczas właściwej misji. Nacisk był ogromny. 12 Australijczyków, 2 Nowozelandczyków, 1 Amerykanin. Braterstwo Wspólnoty Narodów. Wszyscy ochotnicy. Wszyscy wiedzieli, że to niebezpieczne, nie wiedząc, co to jest. Cele zostały ujawnione dopiero 16 maja. Kilka godzin przed startem. Sala odpraw, mapy odsunięte, zapory Ruhry, Möhne, Eder, Sorpe.
Załogi zobaczyły, do czego były trenowane. Uderzyła ich skala. Były to najlepiej bronione obiekty w Niemczech. Chronione przez ukształtowanie terenu, przez inżynierię, przez działa przeciwlotnicze, przez sieci torpedowe. To nie był zwykły nalot bombowy, to była chirurgia. Dla niektórych była to samobójcza misja. Zapora Eder, 48 metrów wysokości, północna Hesja, największy zbiornik wodny w Niemczech, niebroniona. Wzgórza uważano za uniemożliwiające atak. Zapora Sorpe, 69 metrów wysokości. Ziemna, nie betonowa. Potrzebna była inna metoda ataku. Formacja druga. 5 samolotów, porucznik lotnictwa McCarthy, cel Sorpe. Formacja trzecia, 5 samolotów rezerwowych. Start 2 godziny później. Trasa południowa między Walcheren a Schouwen. 12:09 w nocy, 17 maja. Formacja trzecia w powietrzu. Formacja druga przyleciała nad Vlieland, przekroczyła IJsselmeer, dołączyła do formacji pierwszej w pobliżu Wesel, na południe w kierunku rzeki Sorpe. Pilot oficer Vernon Byers w AJK uderza w linie energetyczne w pobliżu Roosendaal. Katastrofa. 7 zabitych. Porucznik lotnictwa Bill Astel w AJB zahacza o linie energetyczne. Katastrofa. Kolejnych 7 zabitych. 3 samoloty. 21 mężczyzn. Nigdy nie dotarli do celów. Pilot oficer Jeff Rice w AJH leci zbyt nisko nad Morzem Wattowym. Upkeep uderza w wodę. Odrywa się. Rice wraca. 3 z 5 samolotów formacji drugiej wycofane przed dotarciem do Niemiec. Ogień przeciwlotniczy zwierz zapory. Silnik wewnętrzny po prawej stronie zapala się. Hopgood zrzuca późno. Upkeep uderza w parapet zapory. Eksploduje. Płonący Lancaster wznosi się. Rozbija się 2 mile dalej. 5 zabitych. 2 ocalałych schwytanych. Tony Barcher, strzelec ogonowy. John Fraser, bombardier. Kolejne trafienie. Nadal stoi. Porucznik lotnictwa David Maltby w AIJ J5. 12:56 w nocy. Bomba Maltby'ego uderza dokładnie w wodę. Odbija się. Uderza w zaporę. Tonie. Detonuje 30 stóp poniżej. Mur Möhne pęka. Zapada się. Przerwa szeroka na 77 metrów. 10 metrów wysokości u podstawy. Woda ryczy. 33 stopy wysokości. 15 mil na godzinę. 330 milionów ton przez 9 godzin. Maudsley nadaje uszkodzony. Próbuje wrócić, ale rozbija się w pobliżu Emmerich. 7 ginie. Woda wypływa z prędkością 8000 metrów sześciennych na sekundę. Fala powodziowa od 6 do 8 metrów wysokości przemieszcza się 30 kilometrów. Krater nad linią wody. Brak przerwy. Sierżant lotnictwa Ken Brown w AJF później. Ten sam rezultat. Uszkodzenie. Brak przerwy. Pilot oficer Warner Otley w AJC zestrzelony w pobliżu Ham. 7 zabitych. Sierżant lotnictwa Cyril Anderson w AJX atakuje Eder. Bomba przelatuje nad celem. Wracają bezpiecznie. Sierżant lotnictwa Bill Townsend w AJO atakuje Ennepe. Eksplozja. Brak przerwy. Wraca. Zginęło co najmniej 1650 cywilów, 70 w dolinie Eder, 1579 odnalezionych wzdłuż Möhne i Ruhry.
Setki zaginionych, 1026 to byli zagraniczni jeńcy i przymusowi robotnicy, głównie radzieccy. 6 tysięcy akrów gruntów rolnych zniszczonych, 6500 sztuk bydła i trzody chlewnej zabitych, dwie elektrownie zniszczone, 7 uszkodzonych, 2 tygodnie bez prądu. W maju produkcja węgla spadła o 400 tysięcy ton. Produkcja stali spadła do 1/4 poziomu sprzed nalotu. Möhne uszczelniono do 23 września. Eder odbudowano w ciągu kilku miesięcy. Produkcja wróciła do normy we wrześniu. Wielka Brytania nigdy nie przeprowadziła konwencjonalnych nalotów podczas odbudowy. Wallis i Harris później wyrazili frustrację. Standardowe bomby podczas napraw mogłyby zapobiec odbudowie. Inni argumentują masowe przekierowanie zasobów. Materiały budowlane, siła robocza, obrona przeciwlotnicza. Zdjęcia z rozpoznania dostarczyły wartości propagandowej. Churchill przemówił do kongresu 19 maja. Rosja była pod wrażeniem. Brytyjskie morale wzrosło. Nalot przekonał Harrisa do zaakceptowania koncepcji bomb trzęsienia ziemi Wallisa, Tallboy, Grand Slam. Zniszczyły one obiekty V, bunkry okrętów podwodnych, Tirpitza, wiadukty, mosty. Nalot mistrzowski na rajd. Mosquito z nawigatorem eskadrowym oficerem Warwickiem. Rozbili się w pobliżu Steenbergen w Holandii. Obaj zginęli. Gibson miał 26 lat. Śmierć ogłoszono w styczniu 1945 roku. Spośród 80 ocalałych z Chastise, 22 zginęło w późniejszych operacjach 6. i 117 eskadry, 10 w innych jednostkach. Łącznie 48 przeżyło wojnę. Używali bomb trzęsienia ziemi Tallboy i Grand Slam, które pochodziły z prac Wallisa. Atakowali obiekty V, bunkry okrętów podwodnych, wiadukty kolejowe. Eskadra zyskała przydomek Dambusters, niszczyciele zapór. Niektóre źródła podają, że bombowce Lancaster wyniosły je nad wody na północny zachód od Irlandii i zrzuciły z wysokości. Broń była zbyt wyspecjalizowana, zbyt zależna od idealnych warunków. Wysokość 60 stóp, prędkość 232 mile na godzinę, 500 obrotów na minutę obrotu wstecznego, od 400 do 500 yardów od celu, temperatura wody 60 stopni Fahrenheita dla optymalnych cech odbicia, światło księżyca dla widoczności, spokojna woda. Działała znakomicie przeciwko zaporom Ruhry, ale nie mogła być efektywnie dostosowana do innych celów. Zmodyfikowany de Havilland Mosquito mógł przenosić dwa. Szósta, 118. eskadra została utworzona 1 kwietnia 1943 roku w RAF Skipton koło Wick w północno-wschodniej Szkocji. Ich misja? Operacja Servant. Atak na niemiecki pancernik Tirpitz bombami Highball. Ale ciągłe problemy z Highball i mechanizmem zrzutu spowodowały, że operacja nigdy nie została przeprowadzona. Szósta, 118. Eskadra została zwolniona do innych obowiązków we wrześniu 1943 roku. Testy Highball trwały do maja 1944 roku, ale broń nie została użyta bojowo. Wawrzyńca w Effingham, wsi, gdzie przeprowadzał pierwsze eksperymenty z kulkami w swoim ogrodzie.
Jego epitafium po łacinie brzmi Spernit humum fugiente penna. Gardzi ziemią na uciekającym skrzydle. Motto Christ's Hospital. Wallis otrzymał liczne honory, ale zawsze wyrażał żal z powodu utraty załóg Dambusters. Na ceremonii po nalocie podobno powiedział: gdybym wiedział, że tak będzie, nigdy bym tego nie zaczął. Möhne i Eder zostały odbudowane zgodnie z pierwotnymi specyfikacjami. Nowoczesne pomniki upamiętniają ataki. Przy wejściu do zapory Möhne znajduje się tablica opisująca katastrofę Möhne w językach niemieckim i angielskim. Upamiętnia ofiary, głównie ukraińskich przymusowych robotników i niemieckich cywilów. Pomnik w byłym klasztorze Himmelpforten, całkowicie zniszczonym przez powódź, upamiętnia zmarłych przetrzymywanych w obozach. W Neheim, obecnie części Arnsbergu, pomnik w centrum miasta upamiętnia 800 ofiar. W Castricum, aan Zee w Holandii, znajduje się pomnik upamiętniający miejsce katastrofy Lancastera eskadrowego oficera Younga. Upamiętnia tam 7 członków załogi. Pomnik w Woodhall Spa w Lincolnshire wymienia 204 członków załóg 6 117 eskadry straconych w różnych misjach podczas II wojny światowej, 53 z operacji Chastise. W RAF Scampton, gdzie stacjonowała eskadra, Hangar 2, gdzie Gibson miał swoje biuro, jest budynkiem wpisanym do rejestru Grade II. Pomnik Barnesa Wallisa, stworzony przez amerykańskiego rzeźbiarza Toma White'a w 2008 roku, stoi w Herne Bay w hrabstwie Kent, w pobliżu Reculver, gdzie testowano bombę odbijającą. Opowieść o Dambustersach weszła do kultury masowej. Książka Guya Gibsona Enemy Coast Ahead ukazała się w lutym 1946 roku. Książka Paula Brickhilla The Dambusters wyszła w 1951 roku. Film The Dambusters z 1955 roku w reżyserii Michaela Andersona z Richardem Toddem w roli Gibsona i Michaelem Redgrave'em w roli Wallisa stał się jednym z najbardziej ukochanych filmów wojennych Wielkiej Brytanii. Muzyka filmowa Erika Coatesa, zwłaszcza The Dam Busters March, jest natychmiast rozpoznawalna. Film był największym brytyjskim sukcesem kasowym 1955 roku. W 1906 roku zapowiedziano remake z Peterem Jacksonem i Davidem Frostem jako producentami, Stevenem Fryem piszącym scenariusz i Christianem Riversem w roli reżysera. Les Munro, ostatni żyjący pilot Dambustersów w tamtym czasie, zaoferował się jako doradca techniczny. Munro żył od 1919 do 2015 roku. Remake jest w fazie rozwoju od lat, ale według stanu na 2025 rok nie został jeszcze ukończony. Obudowa musiała wytrzymać uderzenie o wodę przy prędkości 232 mil na godzinę, obracając się z prędkością 500 obrotów na minutę. Wnętrze wypełniał materiał wybuchowy Torpex. Torpex to mieszanina RDX, TNT i proszku aluminiowego. Potężniejszy niż samo TNT, Trzy pistolety hydrostatyczne stanowiły mechanizm detonacyjny, ustawiony na wybuch na głębokości 30 stóp. Redundantne systemy. Jeśli jeden zawiódł, pozostałe nadal działały. Bombę można było również ustawić z opóźnieniem do 90 sekund, ale nie używano tego na tamach. Prędkość maksymalna 287 mil na godzinę, ale zrzuty Upkeep wymagały dokładnie 232 mile na godzinę. Zasięg do 2530 mil. Załoga 7 osób. Pilot. Inżynier pokładowy siedzący obok pilota na składanym siedzeniu. Nawigator. Operator radiowy. Bombardier, który podczas misji na tamach obsługiwał również przednią wieżyczkę. Pozycja strzelca wieżyczki ogonowej została wyeliminowana. Ten strzelec został przeniesiony do przedniej wieżyczki, aby bombardier mógł skupić się na precyzyjnym zrzuceniu Upkeep w odpowiednim momencie. Proces rozkręcania rozpoczął się na długo przed faktycznym zrzuceniem bomby. Silnik elektryczny i system pasowy dodały wagi i złożoności, ale były niezbędne. Bez przeciwnego obrotu broń nie działałaby. Ostatni test zrzutu na żywo 13 maja 1943 roku, zaledwie 3 dni przed misją, wykorzystał cylindryczny Upkeep z Torpexem. Zrzucony 5 mil od brzegu z Broadstairs. Odbił się 7 razy na dystansie 800 yardów. Zatonął, zdetonował pod wodą. Sukces. Godzin. Początkowa fala miała 10 metrów wysokości i poruszała się z prędkością 15 mil na godzinę przez wąskie doliny. Ściana wody niosła ogromną siłę. Drzewa wyrwane z korzeniami, budynki oderwane od fundamentów, pojazdy porwane, zwierzęta zmiecione. Kiedy dotarła do szerszych terenów zalewowych, wysokość fali zmalała, ale objętość pozostała ogromna. Infrastruktura zawaliła się. Mosty zbudowane, aby wytrzymać normalne przepływy rzeczne, zostały zmyte przez ściany wody niosące gruzy. Nasypy kolejowe uległy erozji. Drogi zniknęły. Budynki nieprzystosowane do wytrzymywania obciążeń powodziowych zostały zniszczone lub zmyte z fundamentów. Fabryki zależne od tego węgla zmniejszyły produkcję. Elektrownie, nawet te nieuszkodzone bezpośrednio przez powódź, miały problemy z dostawami paliwa. Kaskadowe efekty rozprzestrzeniły się po całym regionie przemysłowym. Oczyszczalnie ścieków zawiodły. Zaopatrzenie miast w wodę pitną zostało skażone. Służby straży pożarnej straciły ciśnienie wody. Gdyby alianci kontynuowali konwencjonalne bombardowania, gdy region był sparaliżowany, szkody mogłyby być trwałe. Nie zrobili tego. Dowództwo bombowe skupiało się na strategicznej kampanii bombardowań miast niemieckich. Przegapiono okazję do spotęgowania zniszczeń po rajdzie na tamy. Zarówno Wallis, jak i Harris przyznali się do tej porażki w wywiadach powojennych. Głównym efektem było zakłócenie żeglugi śródlądowej. Wezera i Mittelland Kanal były ważnymi trasami żeglugowymi. Barki przewoziły materiały przemysłowe, węgiel, stal, ruda.
Kiedy przerwanie zapory Eder spowodowało spadek poziomu wody w tych kanałach, żegluga ustała. Sama fala powodziowa spowodowała szkody, ale mniejsze niż w Mohne, ponieważ dolina Eder była mniej zaludniona i uprzemysłowiona. 70 ofiar śmiertelnych w porównaniu do ponad 1500 w Mohne. Lotnisko wojskowe w Fritzlar zostało zalane, ale jego wpływ operacyjny był minimalny. Fala dotarła do Kassel, 35 km od zapory, ale do tego czasu znacznie osłabła. Obszar Kassel doświadczył powodzi, ale nie katastrofalnych zniszczeń jak w Dolinie Mohne. Zapory ziemne są trudniejsze do przerwania niż grawitacyjne zapory betonowe. Siła wybuchu rozprasza się w ziemi zamiast tworzyć czyste pęknięcie. Ataki McCarthy'ego i Browna stworzyły kratery nad linią wodną, widoczne uszkodzenia, ale integralność strukturalna została zachowana. Rdzeń zapory pozostał nienaruszony. Woda nie wydostała się. Gdyby zapora w Sorpe została przerwana, skutki byłyby jeszcze poważniejsze, ponieważ zatrzymywała więcej wody niż Mohne. Ale metoda ataku była niewłaściwa dla tego celu. Upkeep został zaprojektowany do zapór betonowych o pionowych ścianach, nie do ziemnych zboczy. Musieli oczyścić gruzy z dna zbiornika, zbudować groble tymczasowe, aby przekierować pozostałą wodę, wlać nowe sekcje betonowe, wzmocnić całą konstrukcję. Fakt, że ukończyli to do 23 września, zaledwie 4 miesiące po ataku, pokazuje niesamowitą zdolność organizacyjną. Pokazuje również, ile siły roboczej i materiałów Niemcy wciąż mieli do dyspozycji w połowie 1943 roku. Później w wojnie nie byłoby to możliwe. Przymusowi robotnicy z okupowanych terytoriów. Warunki pracy były brutalne, bezpieczeństwo minimalne, szybkość rekonstrukcji odbyła się kosztem ludzkim, który niemieckie dokumenty minimalizują. Zastąpiła ją nowa elektrownia przy wylocie dawnego tunelu zbiorczego dla rzek Mohne i Hewe. Została ona ukończona w 1950 roku. Zbiornik regulacyjny i elektrownie zostały ostatecznie zainstalowane do listopada 1953 roku. Do kwietnia 1955 roku woda ponownie płynęła przez tamę przez 105 zasów, każda o szerokości 2,5 metra. Woda zeszła z wysokości prawie 40 metrów do zbiornika regulacyjnego poniżej. Wznowiono normalne operacje. 2,5 tysiąca funtów. Wymagał specjalnie zmodyfikowanego Lancastera, aby go przenosić. Bomby te atakowały cele, których Upkeep nie mógł tknąć. Bunker superarmaty V3 w Mimoyecques, Francja. Miejsca startu rakiet V2. Lunety okrętów podwodnych w Breście, Lorient, Saint-Nazaire miały one wzmocnione betonowe dachy o grubości 4,5 metra. Tallboy i Grand Slam mogły je popsuć. Dach bunkra U-bootów. Valentin został rozerwany przez Grand Slam. Wiadukt w Bielefeld, wiadukt kolejowy w Arnsbergu, most po moście i najsłynniejszy niemiecki pancernik Tirpitz. Trafiony przez Talboje 12 listopada 1944 roku, gdy był zacumowany w fiordzie Tromsø, Norwegia. Statek wywrócił się. 900 ofiar.
Upkeep nigdy więcej nie został użyty operacyjnie po 17 maja 1943 roku. Broń była zbyt wyspecjalizowana. Wymagała idealnych warunków. Dokładnie 60 stóp wysokości. Dokładnie 232 mile na godzinę, 500 obrotów na minutę w przeciwnym kierunku, 400 do 500 yardów od celu. Spokojna woda dla przewidywalnego odbicia, blask księżyca dla widoczności. Specyficzna geometria celu, pionowe ściany betonowych zapór. Gwiazdy musiały się ułożyć. Ułożyły się raz na Möhne, raz na Eder, nigdy więcej. Zatonęły, zniknęły. Kilka nieaktywnych egzemplarzy zostało zachowanych dla muzeów i badań historycznych. We wrześniu 1943 roku 618 eskadra została zwolniona do innych zadań. Highball został porzucony. Koncepcja morskiej bomby odbijającej się umarła wraz z nim. Zginęło kilku innych weteranów Chastise. Eskadra stała się specjalistą od precyzyjnego bombardowania. Używali Tallboy i Grand Slam. Atakowali miejsca broni WP, lunety okrętów podwodnych, wiadukty kolejowe, mosty, techniki opracowane dla nalotu na tamy, nawigacja na niskiej wysokości, precyzyjne bombardowanie, taktyka mistrzowskiego bombowca, gdzie Gibson krążył, kierując inne samoloty. Stały się one standardem dla dowództwa bombowego. Dziedzictwem nie była bomba odbijająca się. Dziedzictwem były metody. Niszczyciele klasy Queen Elizabeth. Motto pozostaje: po mnie powódź. Odznaka przedstawia przerwany tamę. Historia trwa. 7000 robotników, tysiące ton betonu, stal, czas, sprzęt, przesunięte straże, te zasoby odebrane wałowi atlantyckiemu, pozycjom obronnym w innych miejscach. Niemcy działające pod presją w połowie 1943 roku. Każde odwrócenie pomagało. Precyzyjną bronią opracowaną w miesiące, z załogami przeszkolonymi w tygodnie. Nalot pokazał aliancką innowacyjność, potęgę inżynieryjną, odwagę operacyjną. Te cechy miały znaczenie dla sojuszników i wrogów. Churchill wykorzystał to dyplomatycznie. Stalin zauważył. Roosevelt uznał. Niemieckie przywództwo martwiło się. Jeśli Wielka Brytania może przerwać tamy, co jeszcze mogą zrobić? Sama niepewność była wystarczającą bronią. Barnes Wallis żył do października 1979 roku, w wieku 92 lat. Pochowany w kościele świętego Wawrzyńca w Effingham. Jego epitafium Spernit humum fugiente penna. Zawsze żałował strat w załodze. Po nalocie powiedział: gdybym wiedział, że tak się to skończy, nigdy bym nie zaczął. Kwiecień 1942 roku do maja 1943 roku. Wallis rozumiał fizykę. Odbijające się pociski, przeciwne obroty, precyzyjna głębokość detonacji. Broń specjalnie zaprojektowana jest często najskuteczniejsza. Upkeep został zaprojektowany do przerywania zapór. Przerwał dwie tamy. Misja zakończona sukcesem.
Większość to byli przymusowi robotnicy, bez związku z wysiłkiem wojennym Niemiec. Radzieckie kobiety zamknięte w koszarach, utopione, gdy nadeszła powódź. Brytyjczycy wiedzieli, że ofiary będą ciężkie. Logika totalnej wojny, każdy cel legalny. Ale Neheim wymienia nazwiska. Wiek, matki, córki, więźniowie. Zmarli w obcym dolinie, ponieważ cylinder zrzucony z 60 stóp eksplodował na 30 stóp głębokości i rozbił ścianę. Wallis żałował śmierci, tak powiedział, ale wierzył, że broń jest konieczna, że skrócenie wojny uratuje więcej istnień. Gibson czuł ciężar. Jego stonowana reakcja na Krzyż Wiktorii. Wszystko wydawało się niesprawiedliwe. 53 mężczyzn, którzy nie wrócili. Średnia wieku 22 lata. Wielu miało dziesiątki misji. Zgłosili się na ochotnika, wiedząc o niebezpieczeństwie. 60 stóp wysokości. Flak, linie energetyczne. Każde z nich mogło zabić natychmiast. Jego samolot został trafiony, ale nie krytycznie. Hopgood spłonął. Wznosił się, aby załoga mogła się katapultować. Dwóch się udało, pięciu nie. 10 metrów wysokości. 526 radzieckich kobiet zginęło w obozie. Zamknięte w środku. Woda zbyt szybka. Brak ucieczki. Innowacyjność. Odwaga. Sojusznicy wygrywali. Wpływ psychologiczny nawet przy ograniczonym efekcie strategicznym. 8 tygodni, aby nauczyć załogi latać na 60 stopach w nocy i zrzucać idealnie. Brak marginesu błędu. Zbyt duża wysokość 10 stóp. Bomba opada za wcześnie. Zbyt duża prędkość o 20 mil na godzinę. Odbicie się nie udaje. Zbyt duża odległość o 50 yardów. Bomba nie dotrze do tamy. Każdy parametr idealny jednocześnie. Załogi Gibsona sobie z tym poradziły. To mówi coś o ich umiejętnościach i jego przywództwie. Dowody fizyczne. Niektóre bomby Upkeep zostały wyrzucone do oceanu po wojnie. Muzea zachowały przykłady. Imperial War Museum, Studiensammlung Koblenz, Spermauer Museum Edersee. Zdjęcia, dokumenty, filmy z testów. Papiery Wallisa w Science Museum. Lancastery zezłomowane. Dwa ocalały w stanie zdatnym do lotu. PA 474, FM 213. Żaden z nich nie jest B Mark III Special, ale latają, niosą pamięć. Na tamie Möhne dziś stoi się na konstrukcji. Zbiornik spokojny, turyści, łodzie, przerwa naprawiona, ściana solidna, ale pomnik pozostaje. Tablica w języku niemieckim i angielskim, nazwiska zmarłych, katastrofa Möhne. Niemcy pamiętają na swój sposób, Brytyjczycy inaczej. Oba są uzasadnione, obie są prawdą. Konstrukcyjne w miejscu, gdzie nastąpiło oryginalne przerwanie. Badali fundamenty. Naprawy z 1943 roku są widoczne, jeśli wie się, czego szukać. Nowy beton ma inny kolor. Szew, gdzie naprawa styka się z oryginałem, jest widoczny. Te znaki są dowodem kryminalistycznym. Dowodzą, że wymiary były dokładne. 77 metrów szerokości, 22 metry głębokości. Przerwa, która pozwoliła uciec 330 milionom ton. Przerwa, którą stworzył wirujący cylinder Wallisa. Przerwa, która zabiła ponad 1000 osób i zakłóciła region, a także zmusiła Niemcy do odbudowy i udowodniła, że Wielka Brytania potrafiła uderzać precyzyjnie. Znaki pozostają. Tama stoi. Ale linia, gdzie Upkeep odniósł sukces, jest tam.
Wyryta w kamieniu, zmierzona w metrach, zapisana w kościach doliny poniżej.